Cześć, siemaneczko, z tej strony się Pryku, witam was w takim ciekawym dość filmiku.
Fasolkowym challenge'u.
Jest, dzisiaj mamy gościa, jest, jest ze mną Kamil.
Witam.
I będziemy jeść oto te wspaniałe przysmaki.
Fasolki wszystkich smaków.
Przysmaki, zobaczymy, kto z nas ma większego pecha.
No. W razie czego mi, mis, miska na, na wymioty.
Tak, no to co, zaczynamy, tak?
No zaczynamy.
To to ja kręcę.
Dobra.
No i wyszło nam jeszcze raz tutti frutti albo śmierdzące skarpety.
Bo coś pomiędzy. Za. O. O.
Z z zobaczymy, kto ma z nas pecha większego.
O. O. Może oboje. Ja mam szczęście.
Słodkie. A nie smakuje to zbyt dobrze. Ja chyba mam skarpety. Ale da się zjeść. Oczywiście tu mm, mie mie mieli być jeszcze moi dwaj znajomi, ale no niestety nie dotarli, więc...
No niestety. Za bardzo się bali chyba.
No to Kamil, teraz ty kręć. Rzygi.
No.
Albo brzoskwinia.
No.
O ja pierdzie. Jak coś, coś to ja tutaj mogę stracić przy, przytomność, więc... <laughs> Wie, więc się nie martwcie. Brzoskwinia. O kurwa! Brzoskwinia, jest! Mam kurwa! Mam szczęście dzisiaj.
O kurde.
Lajkujcie, zaznaczcie. Mmm.
Ble.
Pycha. jeden zero dla mnie. Pomiędzy znowu. Dobra. Limonka.
Albo skoszona trawa.
Albo skoszona trawa. Zielona. Z czegokolwiek będzie, jest dobre. Skoszona trawa.
Też skoszona trawa.
Ale pycha. <laughs>
Lubię skoszoną trawę.
No to jakbyście wzięli garść trawy z ziemi i wyrwali sobie do ryja. Wzięli. Dobra.
Na pewno któryś z was tak robił kiedykolwiek.
Kamil, to twoje kolej, nie?
No.
No, znowu mamy pomiędzy. No, pasta albo jagoda. Dobre, następne.
Też dobre.
To ja mogę ich ciągle.
Pasta do zębów.
Jagoda taka... Taka się, taka się ścienia w smaku, ale... Mm. No powiedz, co jest? Tutti frutti albo skarpety znowu.
O.
Mam, ja mam nadzieję, że tylko nie trafię ani na zgniłe jaja, ani na rzygi, bo...
Tutti frutti. Mm.
O, też tutti frutti.
Jakie to dobre. <laughs> Mm.
Ty zajebiste to jest, ty.
I, i, jak guma.
Lubię to.
Dajcie lajka oczywiście. Dobra, kręcisz. Na, na razie trafiam.
Będę znowu pomiędzy.
Powiem wam znowu. Zgniłe jajo
Zgniłe jajo albo co?
albo pop, popcorn. O kurwa.
O. Oby nie zgniłe jajo, oby nie zgniłe jajo.
Powiem wam. Powiem wam tak, że, że, że na razie trafiałem same dobre.
No.
<laughs> Więc...
No ja tutaj już <laughs> nie jedno mnie ten.
Dobra. Ja to muszę popić, bo... O Jezus!
<laughs> Jeden, jeden.
To smakuje... No źle! Nie wiem nawet jak to nazwać.
<laughs> Chujowo, kur...
Czuję to w mordzie cały czas. Smakuje... No źle, no!
Znowu pomiędzy.
Kurwa, co to jest? No, albo chusteczki, albo kokos. No dobre są akurat.
No. No.
Znaczy kokos jak za kokosem trochę nie, trochę nie przypadam, ale chusteczki.
No. Dobre te chusteczki dla dzieci.
To tak jakbyście jedli krem Nivea.
No, dokładnie.
Ale, ale jest dobre.
No.
Ale to je, Jezu, to będzie mi tak jebie. <laughs> Kręcisz. To ty teraz, nie?
Kurwa. Znowu albo skoszona trawa, albo limonka.
Nie, nie, nie chcę limonkę, no.
No zobaczymy. No, limonka.
To trawa, kurwa. Ale już wolę, wolę trawę niż to...
No co, trawa? A co, co trawy nie lubisz?
Już wolę tą trawę niż to zostanę zgniłe jajo. To mnie... Dobra, kręcę.
Pomiędzy.
Jeszcze nie było dwóch, dwóch smaków. Znowu po, po, pomiędzy.
Znowu pomiędzy.
Znowu! <laughs> No to jest! No i pasta znowu.
O! Pasta do zębów albo jagoda.
Wcześniej miałem jagody, więc teraz chciałbym pastę.
No zobaczymy.
Pasta. Ale to taka, taka stara, niedobra. Ale, ale da się zjeść.
Jak? Jagoda, ale taka jakby zeszłoroczna.
I, i jednak ta pasta nie, nie jest taka za dobra. To taka pasta z lat osiemdziesiątych, że taka...
No ja mam zeszłoroczną jagodę.
Nie, ja muszę popić, no bo mi się smaki mieszają. Czy, czy, czy się zakrywamy, żeby nie było reklamy?
Dobra.
Oczywiście pijemy browara, żeby, żeby, nie, żeby nie było.
No, dokładnie. Nie bezalkoholowego, żeby nie było. Nie osądzajcie nas.
Ja teraz... Ja i te, teraz ja kręcę, czy ty?
Ja.
O ja pierdolę. Ta pasta nie jest za.
Idę pomiędzy.
Dobra, to może teraz zjedzmy tych, co jeszcze nie jedliśmy, czyli psia, psia karma albo...
Dobra. Albo budyń czekoladowy.
Ja nie chcę bud... Nie, nie chcę... Nie chcę jeść z, z miski, kurwa.
Do miski to my co najwyżej plujemy.
Mm. Okay.
<laughs>
Mam budyń, ale to nie jest taki dobry. Chociaż, kurwa, nie wiem, co to jest. Ja, jak tam psia karma.
Nie, to, to, na pe- to na pewno karma była, kurwa.
Ja mam coś
Fuj.
dziwnego. Jeżeli to jest budyń, to niezbyt dobry, ale jeżeli jest to karma, to nawet dobra.
O kurwa. Nie, ka nie ka karmę to byś wypluł na pewno.
<laughs> No, ale to taki budyń, a taki stary bardzo. Dobra, teraz sobie zjemy gluta albo gruszkę.
Hmm.
Zobaczymy, nie?
Jak?
Kurwa.
Glut. <laughs>
Ja to, to, to się staram się to zjeść, ale... Mm.
Dawaj, nie.
Przykleiło mi się do zębów, kurwa. O nie! To smakuje nie jak glut, tylko jak to...
Gorzej, kurwa, niż glut.
Ja jeden smak skądś znam. To nie wiem skąd. Ale jest to niedobry smak.
Ja też nie ogarniam. Skąd?
Ale jest nie, nie, niedobry smak. Chyba zakręcimy jeszcze ze cztery...
Zdecydowanie. Czyli co, trzy, dwa, czy jak?
Ze cztery razy jeszcze zakręcimy.
No. No.
Więc ja to teraz zakręcę. No, mamy...
No.
Może...
Znowu jagoda albo pasta do zębów.
Ale teraz przy, przynajmniej to będzie dobre.
Przecież ty żeś pastę do zębów i tak popijał.
Pasta. Ale już pasta glut to jest... O.
Też pasta.
Ale to nie taka dobra. Pa, pa, pasta. O.
No nie, nie na tyle, żeby wypluć.
Nie, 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 przyjemnie wypluć.
No.
<laughs> Dobra, kręć. Na razie jest jeden i jeden, jeśli chodzi tak, że ja mam, mia, miałem złe, on...
Dobra. No, znowu karma, bo budyń czekoladowy.
Ho, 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 chociaż nie.
Czekaj tylko, czekaj, tylko przegryzę.
Dwa, dwa, jeden tam jest, bo ja miałem budyń, on miał karmę wtedy.
Ty żeś nie był pewny. <laughs>
Ale to, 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 to karma nie była na, na pewno. No. Ale tak teraz może być.
Nie, faktycznie dziwny ten budyń. Budyń.
Ja nie, nie, a ja nie wiem. Co to jest?
Ja już miałem oba, już mi, ja mam teraz budyń.
Ja mam ten smak, co wcześniej.
Daj, daj spróbuję.
Ale jeżeli, jeżeli to jest karma, to całkiem niezła.
Karma nie...
<laughs> To całkiem niezła.
Kar, kar...
Ale, ale jeżeli jest to budyń, to jest... No, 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 no niedobre.
Czu, czu, czujesz trochę słodkie?
No, jest to słodkie.
To to jest budyń. Nie, ka w karmie nie ma nic słodkiego.
Ale tak...
To jest takie bardziej, takie słone bardziej.
Kręci teraz. Nie, ja. Ja teraz kręcę. Osta, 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 ostatnie, ostatnie dwa kręcenia.
No to wie, ra, razem kurwa. <laughs>
No i po środku. <laughs> No i znowu.
Po, po, <laughs> oczywiście. Znowu.
Kurwa, no to jest.
Coś nie możemy wtrafić. Dobra, glut.
Znowu glut al, albo gruszka. No ja, ja ten glut znowu będzie, da się to i popłaczę.
<laughs> Nie, i tak nie jest taki znowu zły jak te.
No nie, a to jajko to mnie zabiło.
<laughs> Gruszka. <laughs> Dwa, dwa. Dwa, dwa.
Chyba teraz decydujące. Kręcisz. No chyba, że będzie...
Co to, to tutti frutti albo ten.
Albo, albo, albo chyba, chyba, że obaj będziemy mieć złe albo dobre, to wtedy jeszcze raz.
No. Tutti frutti.
Chuje.
<laughs>
Skarpety.
O kurwa.
Ale to smakuje jak taki ser stary z pleś. Z pleśniałek. O Jezu.
Grzyb ze z pintów. Ze stóp.
Po co mnie to nie... Chyba teraz mam challenge, żebyśmy garść wzię, wzięli i zjedli.
O matko. W ogóle tymi skarpetami aż mi coś przypomniał, jak to kolega o, ostatnio.
To, to się nagrywa, a nie <laughs> co?
No, no wiem. Dobra, to już mniejsza. Ale...
Nie, no to już tą, tą, tą historię jest poza nagraniem. Chyba że jemy jeszcze...
Dobra, dobra. Dobra, dobra, jebiemy garść. Czekaj, po, po ile tak jak, żeby nie było.
To może po każdego smaku po jednym.
O dobra, dawaj.
Po jednej fasolce.
Po jednej.
Ja pierdolę.
Wiemy.
Ja nie.
Co my robimy?
To, to wszystko dla was. To, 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 tu nie będzie pięćset łapek w górę. To ja was zabiję.
To się zaraz po, pożygamy przy widzach.
No ja, ja, ja się zaraz pożygam, już, już mi jest tak, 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 tak niedobrze.
Dobra. O.
Czekaj, ile tu smaków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Do kamery pokaż.
Sześć, sześć jest smaków?
No dawaj.
Czy siedem?
Okej. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Sześć. Siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. To, to którego ja nie mam?
Czekaj, tych chyba.
O, nie mam limonki, no dobra.
Dobra. Czekaj.
Nie! <laughs> Tak nie ma! Dobra. Jak to, jak mi tutaj weźmie jajko i rzygi razem i psia karma, to ja tutaj się pożygam.
Nie, nie. Czekaj.
Dobra, no to wasze zdrowie.
Trzy. No, trzy, cztery.
Cztery. Czuję tutti frutti.
O kurwa, nie przełknę tego. Nie, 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 nie. Oj.
Na, na początku rozgryzłem tylko tutti frutti. Mówię, okej. Potem doszła pasta.
Ja wszystkie naraz rozgryzłem.
Potem doszła pasta, okej. Potem rzygi. To już mówię, już, już mi się tak niedobrze, że...
Ja roz... Ja rozgryzłem wszystkie naraz, myślę, jak poczułem naraz rzygi, karmę i skarpety, mówię, o nie, ja to wyplułem. O kurde.
Ja poczułem rzygi. I mi się od razu zaczęło cofać.
Ne.
Mówię, o nie!
No, żeby to zaraz prawdziwych nie było.
Dobra, ziomeczki.
Pierdziele.
Jeżeli wam się podobało, oczywiście łapeczka w górę.
Dzwoneczek, subskrypcja.
Dzwoneczek właśnie, żebyście tam byli na bieżąco, subskrypcja, a my się widzimy w następnym odcinku. Mo może też z Kamilem, nie wiem.
No możliwe, możliwe, tylko żeby nie przy fasolkach.
Nie, już raczej nie. Chyba, chyba, że oni mają chcieli jeszcze, no to... To nam trochę zostało, więc jak...
Tylko jeszcze coś, jeszcze coś trzeba z nimi zrobić.
Więc, więc jak e, chcecie, to, to wam możemy dać.
No dokładnie, bo my tego już nie chcemy.
Do zobaczenia. Cześć.
Ej.